Siema, witam was na stronie csgoskins.com, link do strony w opisie z kodzikiem snajper0 2 zł oraz 10 groszy na start i plus 10% do depozytu. Wpłacając minimum 100 zł macie 10 zł za darmo przy okazji wpłaty. Także co, przypominam również o rozdaniach na stronie, które macie w tym momencie na ekranie. Wpłacając minimum 8,40 macie szansę na wydropienie skina za 33 zł, do nawet skina za 210. Macie tutaj również skina za wpłatę minimum 10 zł. Jak wpłacicie minimum 10 zł, macie szansę na wydropienie skina za 383. Macie tutaj również inne skiny wpłacając minimum 8,40, więc szansa na wygranie jest dosyć spora. Im więcej wpłacisz, tym więcej możesz wygrać. Przypominam, że stronka jest dla osób pełnoletnich, żebyście nie wpłacali tutaj swoich oszczędności, tylko pieniędzy, których nie potrzebujecie, bądź jest wam ich nie szkoda. A my w dzisiejszym odcinku sobie zrobimy to, co na drugim kanale ostatnio. Jeśli ktoś nie wie, jaki mamy drugi kanał, to snajper0 inne, zapraszam tam więcej kontentu z CSGO Skinsa. My przetestujemy sobie na dzisiejszym odcinku te skrzynki, jak robiliśmy to ostatnio na moim drugim kanale właśnie związanym z CS-em. No tutaj na pierwszy strzał nam nie oddało. Zobaczymy sobie dalej, czy nam tutaj odda. Okej, skill, bardzo fajnie oddało. Także tą skrzyneczkę na pewno sobie zostawimy i będziemy robili ją w bitwach. Zobaczymy, czy znowu nam odda. Tutaj średnio, tutaj również średniawka. Tutaj 250 zł, ok, 200 i fatalnie. Dobra, ostatnia skrzyneczka, dwa razy też sobie ją zakręcimy. Nie jest źle, 400 i jest fatalnie. Dobra, mamy 1500 zł budżetu. Także ten budżet przeznaczymy sobie na właśnie skrzyneczki. Dajmy sobie tak, tak i tak. Dobra. Zrobimy sobie na początek bitwę na trzech graczy, na trybie standardowym, no bo dlaczego by nie? Mamy bitwę za 300 zł. Ogólnie uważam, że ten evencik jest spoko, ale trzeba mieć farta. Trzeba mieć farta. Czy ja farta mam? Czasami się zdarzy. Mało kiedy, ale się zdarzy, tak? No i dobra. Tu mamy już droższe skrzynki, więc fajnie, gdyby coś tu wydropiło. Wydropiło dla bota Alexa. Droga skrzynka znowu. No i bot Alex znowu dodropnął mega drogo. Aha, i bot Adrian również. No i przegraliśmy. Przegraliśmy. 1000 zł. Dajmy underdoga na 3 graczy. Jeszcze raz. Zobaczymy, co tu się wydarzy. O, dołączyli gracze Azrael oraz KRS. Zobaczmy. Tryb underdog. Pierwszy nam nie oddał. Drugi to jest ten najtańszy. Aha, ziomkowi wydropił, nieźle. Dobra, na razie przegrywamy, ale to są tanie skrzynki, wszystko może się zmienić. Dobra, tutaj jest nie najgorzej. Nie najgorzej. Tutaj droga skrzyneczka. Oj, nie wiem, ile to jest warte. 26, super. I to jest niedroga skrzynka. Oj, nie wiem. Okej. 320. Dobra, ta bitwa nawet się nie zwróciła, ej.
Dobra, zróbmy tak. Dodajmy jedną tą jeszcze. Póki budżet jeszcze mamy. Dołączyła do nas Ruda. Dodajmy sobie bota. O nie, bot Rosso. To jest ten, co najbardziej zabiera. Ten gałgan. Dobra, pierwszy nie jest zły. Drugi to jest tania skrzynka, więc tu nie ma znaczenia, co wypadnie. No, 8 zł to tam. No, 4 nawet. Nie jest źle. Tutaj, o super, tutaj nam fatalnie wypadło. Bot Rosso już nam uciekł. Tutaj droga skrzynka. 60 zł, dobra. Ruda jeszcze ma szansę nas przegonić. Oj, to może dwie dyszki. Uj, drogo, drogo. Dobra, Ruda, wydrop coś drogiego, proszę cię. Dobra, Ruda dropnęła. Mamy to, dobra, mamy wina, okej. 713 zł. Niewielki win, ale mamy wina. No naszym celem by było, tak myślę, te 30, 50 tysięcy tych punktów eventowych zdobyć, bo to naprawdę by było mega dużo, tak? I byśmy sobie je wymienili przy okazji. No ale jak się nie uda, to się nie uda. Też nie wiadomo, nie chcę całego budżetu przepalić. Także zobaczymy. Jeszcze raz daliśmy underdoga, chociaż teraz nie wiem w sumie, co wygramy. Jak to nam nie siądzie, to zaraz zrobimy sobie takiego all-ina, w sensie tak, żeby stówka nam została na następny odcinek. Dobra, w tych pierwszych fatalnie dało, nie? Fatalnie. Okej. Okej. Okej, super. I ostatnia, proszę, nie, niech nie odda. Nie oddała. I wygrałem. Super. Super. Podoba mi się to. Podoba mi się to. Dobra, wywalmy tego. Tą zostawmy, bo ona mega fajnie tam dropła przed chwilą. Dajmy jeszcze jedną, tak, o, za tysiaczka, za tysiaczka. I na czterech, zaryzykujmy. Zaryzykujmy, na czterech graczy. 1000 zł. Ryzyk fizyk, tak? Raz się żyje. Raz pod wozem, raz na dwozie, czy coś, jakoś tak to szło, nie? Coś ten tego, ło tamtego, nie? Dobra, pierwszy fatalny, ale tu Alexa też, no ale to są tanie skrzynki, to nie ma znaczenia. Dobra, drugi super. Drugi nam super dropnął. 200 zł teraz, no tutaj troszkę warte, ale niewiele, niewiele, więc spoko. Tutaj przed chwilą wydropił bot fajnie, ale tu tym razem nie wydropił nikt fajnie, więc fajnie. 40 zł różnicy. No i dobra, przegraliśmy. 230 zł. No i pograne, pograne. Hyper Bestia 160, no 140.
A wygralibyśmy to w standardzie? W standardzie byśmy tego chyba nawet nie wygrali. 554. Nie, no tutaj bot Michael by wygrał w standardzie. Unlucky, unlucky. Dobra. Róbmy tam swoim sposobem, czyli tak i dajmy na standarda teraz. 37 tysięcy punktów. Dosyć spoko. Ja myślę, że nawet do tego zera możemy zjechać, bo najwyżej za punkty sobie to wymienimy i może akurat nam wpadnie coś za stówkę. A za taką ilość punktów to raczej ta stówka będzie, myślę, gwarantowana. Dobra, super. Pięknie. Jednak nie fajnie, bo bot Adrian wydropił Royal Guardiana. Factory New. Kolejna skrzynka za dwie stówki. O, dobra, 600 zł. 700. No i żartowałem. Essa. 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 Wygraliśmy. Wygraliśmy. Widzowie, wygraliśmy kolejną bitwę 1300. Dobra, wywalmy teraz to i dajmy tego short, coś tam. Ile on kosztuje na Jesterze? 405. Dobra. I wywalmy jednego tego, jednego tego i tego w sumie też. Dobra, i zróbmy tak. YOLO, tak? YOLO. No na plus na razie nie jesteśmy, nie? Ale jakby teraz nam siadł ten Rel Special Item, to by było cud miód malina. Cud miód malina. Standardowy tryb. Liczymy na tego Jestera, tak? Liczymy na tego Jestera tam. No fatalnie nam wydropiło, ale to nie jest ważne. Ten Jester tutaj, proszę. Fatalnie, fatalnie. Jeszcze raz. Daj coś drogiego. Fatalnie. Mega gówno. Mega gówno. No, tak szczerze to mega gówno, no bez kitu. Dobra. Skoro tak nie wychodzi, to tak, zróbmy. I najwyżej zostawmy sobie jeszcze te 300 zł i potem te motherloady potwieramy. I może to nam wyjdzie. Tryb standard. Dobra, pierwszy drop bardzo ładnie. 150 zł. Super. Super. Podoba się to dla mnie. Już się mnie to nie podoba, bo bot Michael wydropił Inherity coś tam. A tutaj ten Iron, to nic nie warte prawie w tej sytuacji. No i jest lipa, tak? Jest lipa. Dobra, przejdźmy do tych. Dobra, zróbmy tak, zróbmy tak i zróbmy na underdogu. Zaryzykujmy.
Cztery skrzynki. Proszę. Pierwszy, nie no, za dobry nam wypadł. Dobra, bot Alex musi coś wydropić. Nie no, fatalnie. Teraz standard by oddał. Nie no, jest fatalnie no. Jest fatalnie. Dawaj, bot Alex, musisz coś dropnąć. Dropnął, ale nie drogie. Nawet na standardzie byśmy tego nie wygrali. Dobra, no nie ma co. Unlucky, no dwie dychy nam zostały, ale mamy 50 tysięcy punktów prawie, więc sobie strzelmy w środek. Sam syf tu był, tak szczerze. No i nie mamy budżetu na następny film, ale mamy punkty, więc punkty sobie wymienimy. I jakiś tam budżet się fajny zbierze. W sumie możemy sobie kupić już teraz. No, 200, 300 zł. No ale to na następny film. Trzymajcie się, do następnego. Elo!